Ulubiony temat, czyli paznokcie, jeżeli chodzi o paznokcie, to tak, ja mam paznokcie robione, to pod spodem jest moja naturalna płytka, natomiast na górze jest to nadbudowa i one bardzo szybko rosną, po stosowaniu szotów od labraska będę musiała odwiedzać panią manikurzystkę częściej, także wszyscy się cieszymy. Nie, nie będę wam tego pokazywał jakoś tak mega blisko, bo ja bardzo nie lubię, ktoś ma brzydkie paznokcie i promuje coś na Instagramie. To jest w ogóle dla mnie. Mm -mm, nie. Um, także tak. Ja będę chowała te moje odrosty. Jak już będę miała piękne nawet paznokcie, wam pokażę. Ale powiem wam naprawdę, dziewczyny, szczerze, że jeżeli macie kruche, łamliwe paznokcie i chcecie je odbudować, to ten produkt też jest dla was. Um, naprawdę działa um, wielo. Wilowymiarowo, tak, bo działa na naszą skórę, paznokcie i, i włosy, także jest mega.